Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, wydarzeniem dnia jest to, że Polska musi oddać 90 milionów euro. Czyli, wiecie, znowu za nich zapłacimy. Zapłacimy za Kaczyńskiego, bo ja jego tutaj oskarżam, że on pozwolił na te mechanizmy, na to złodziejstwo, na to działanie. Pozwolił na to, że chociażby Ziobro mógł czerpać garściami razem ze swoimi ludźmi z tego funduszu, z tego Funduszu Sprawiedliwości. To, że chociażby płaciliśmy kary za Turów, płaciliśmy kary za to, że Polska nie spełniała wszystkich tych norm dotyczących wymiaru sprawiedliwości. Wiecie Państwo, i teraz musimy oddać jeszcze 90 milionów euro. Uważam, że prokuratura powinna w końcu w stosunku do tych ludzi stosować konfiskatę rozszerzoną. Powinna, bo skoro Ziobro wprowadził to do kodeksu, do KPK, no to trzeba to robić. To nie może tak być, że oni dalej mają poukrywane albo nawet oficjalnie jakieś wielkie pieniądze, a my z budżetu za to zapłacimy. To jest niebywałe, szanowni Państwo. Onet, już Państwu to czytam. Polska musi oddać 90 milionów euro. Porażająca sprawa. Adam Szłapka, minister do spraw Unii Europejskiej, skomentował decyzję Europejskiego Urzędu do Spraw Zwalczania Nadużyć Finansowych OLAF, zgodnie z którą Polska musi zwrócić 90 milionów euro po wykryciu nieprawidłowości wokół generatorów dla Ukrainy, które powstały za rządów PiS. Szłapka ocenił na antenie Polsat News, że raport OLAF-u jest aktem oskarżenia, który pokazuje faworyzowanie swoich kolegów, a intuicja mówi, że w procesie uczestniczył Mateusz Morawiecki. To nie tylko to, szanowni Państwo, że intuicja mówi, ale to są śledztwa, które jednoznacznie wskazują już tutaj ewidentnie rolę pana Morawieckiego i pana Dworczyka. Wiecie Państwo, ale ja jeszcze raz wracam do tego, to by się nie działo, gdyby nie zgoda Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński, poza tym, że napisał list do Ziobry, chociażby tylko w sprawie tego Funduszu Sprawiedliwości, nie robił nic. Oni wszędzie mogli kraść. Do czego się dotknęli, to wszędzie kradli. Teraz już chyba przyszedł czas na to, żeby im te pieniądze zajmować, bo oni dalej siedzą jak pączki w maśle, część z nich bierze olbrzymie pieniądze i nic.
A my będziemy płacić teraz 90 milionów euro za to, żeby pan Esz mógł mieć pieniądze na wojaże, na ileś mieszkań w Warszawie, na to, że jeździł i wypłacał od 500 do miliona złotych codziennie. Codziennie. Ja pytam się, dlaczego CBA, wtedy jeszcze nie pani Gurda Kwiatkowskiej, ale wtedy już pod dowództwem pana Stróżnego, nie reagowało. Dlaczego nie reagowało wtedy? Tylko się przypatrywali, gdzie to jedzie, gdzie są te pieniądze. I słuchajcie Państwo dalej. Pamiętajcie Państwo, właśnie, bo tutaj jest mowa o Olafie. Pamiętajcie Państwo, że to Ziobro nie zgodził się na to, żeby Olaf funkcjonował i żeby Polska współpracowała z tą prokuraturą, z tym urzędem, który kontroluje wydatki z Unii Europejskiej. Dlaczego nie zgodził się? No, to jest proste, szanowni Państwo. Bo chcieli kraść. We wtorek Olaf przedstawił raport ze śledztwa, które dotyczyło zakupu generatorów prądu dla Ukrainy. Za transakcję odpowiedzialna była Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, RARS. A wszystko działo się za czasów rządów PiS. Jak wykazał unijny komisarz Piotr Serafin, postępowanie organu wykazało liczne nieprawidłowości, w tym sztuczne zawyżanie cen, brak konkurencji oraz przyznawanie niektórym wykonawcom nienależnych korzyści w trakcie dokonywania zakupów przez RARS. Transakcje według Olafu naruszyły zasady działania rynku, wskutek czego Polsce nakazano zwrócić ponad 90 milionów euro. Do sytuacji odniósł się w środowym programie Graffiti na antenie Polsat News minister. Ocenił pan Szłapka. Minister ocenił tę sprawę jako porażającą. Dodał, że OLAF to instytucja niezależna, a przygotowany przez niego raport jest w zasadzie aktem oskarżenia pokazującym faworyzowanie swoich kolegów. Zaznaczył, że 90 milionów nie zachwieje polską gospodarką, ale można było je wydać na coś. No tak, szanowni Państwo, nie zachwieje polską gospodarką, ale dlaczego mamy paść takich ludzi jak pan Esz? Takich ludzi, widzicie Państwo, bez słowa wyjęli pieniądze i zapłacili za miliony za pana Kuśmierowskiego w Londynie. Przecież to wszystko jest kasa nasza. Rozumiecie? Zobaczcie, ja porównam. Palikot nie miał do zebrania na kaucji. Palikot siedział. Palikot siedział. Już nie chcę porównywać tej kuriozalnej sytuacji, że ten gwałciciel, bandyta, który chciał zgwałcić, nie wiadomo co jeszcze zrobić tej 13-letniej dziewczynce, Wyszedł za kaucją od razu. Bydle, które rzeczywiście stwarzało zagrożenie. Moim zdaniem stwarza zagrożenie. Palikot musiał siedzieć, aż trafił do szpitala. Rozumiecie dobrze, że pan Brzoska w tej chwili już w inny sposób będzie tutaj wnioskował o to, żeby traktować przedsiębiorców. Rzeczywiście, bo no, każdy powinien odpowiadać, ale ten obligatoryjny areszt dla przedsiębiorców, wiecie, przy tych nieporównywalnych rzeczach, jak na przykład ten, jak się nie biorę z Rabki, prawda, ten bydlak, to jest coś niebywałego. Słuchajcie dalej. Szłapka ocenił również, że raport w sprawie generatorów, który złożyć ma OLAF, będzie bardzo poważnym dowodem dla prokuratury, która zajmuje się nieprawidłowościami w RARS. Minister zasugerował, że odpowiedzialny za to jest były premier Mateusz Morawiecki. Intuicja mówi mi, że od początku w tym procesie uczestniczył, ale niech to już wyjaśni prokuratura. Nie intuicja, panie ministrze, tylko tutaj jest tyle dowodów, jak pan widzi, pani Gdańska zeznaje. Tutaj są materiały dotyczące pana Basiora, współpracownika, pana premiera, są materiały pana Esz, który już się otworzył, mówiąc łagodnie, przed prokuraturą. I my dalej czekamy. Morawiecki bryluje na salonach, Morawiecki zostaje szefem EKR-u, Morawiecki jeździ do Donalda Trumpa. Ludzie. CBA, pani z CBA wychodzi i czesze włosy, przegina się, jakbym powiedział zmysłowo, to mu oszukał, śmiesznie, przed komisją śledczą. Nikt jej nie pyta, dlaczego żeście ich powypuszczali, prawda? Czy żeście zabezpieczyli te pieniądze, które tam zginęły? Co wy z tym robicie? Czy tylko na razie czekacie, żeby uderzyć w Rafała Trzaskowskiego i w Donalda Tuska? Już o mojej skromnej osobie nie wspomnę, czy o Janku Pińskim. Słuchajcie dalej. Zaznaczył również, że nad Morawieckim jest też Jarosław Kaczyński. Brawo, panie ministrze, właśnie. Podkreślił jednak, że nie wie, czy prezes PiS wiedział o sprawie. No jak to, szanowni państwo, o niczym Kaczyński nie wiedział. Kaczyński wyszedł i powiedział, że sprawa respiratorów w Ministerstwie Zdrowia, tam jest wszystko w porządku i on to bierze na siebie, tak mówiąc łagodnie. On wychodził i mówił, Pegasus, wszystko on bierze na siebie. I to wszystko jest w porządku. Skoro to wszystko jest w porządku i Kaczyński tutaj ewidentnie jest możliwość postawienia mu zarzutu za sprawstwo kierownicze, bo sami państwo widzicie, że on rzeczywiście tym wszystkim rządził.
Minister pytany także o maile Dworczyka, które wskazywały, że rząd PiS faworyzował niektóre firmy przy publicznych przetargach. Szłapka stwierdził, że oni doskonale wiedzieli, że przekręcają kasy. Robili to z premedytacją. Chcieli się wzbogacić na pieniądzach publicznych. No dokładnie, tak, panie ministrze, ale róbcie coś dalej, bo oni mają tą kasę, jest co zająć, no to zajmujcie. Po prostu zajmujcie. Po prostu pokażcie, że nie będą korzystać z tych pieniędzy. Jest sprawa działek Morawieckiego. Jest co zajmować. Jest konfiskata rozszerzona, róbcie to. Jest Obajtek i te jego co najmniej 5 miliardów strat na tej niepotrzebnej transakcji grabieży Lotosu. Czekamy, kiedy odbierzecie pieniądze złodziejom z PiS. Po prostu. Kiedy odbierzecie pieniądze? Odbierzcie pieniądze złodziejom. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę. Pamiętajcie, nic ich tak nie zaboli jak to, że nie będą korzystać z tych owoców przestępstwa. Bo znowu uznacie, że jestem monotematyczny, ale szanowni Państwo, CBA było po to, żeby usiąść na tych wszystkich najważniejszych sprawach, które są w tej chwili takie istotne do rozliczenia tego złodziejstwa, to znaczy na RARS-ie, na Orlenie, na NCBIR-ze, tam wszędzie jest CBA, szanowni Państwo, na Fundacji Ojca Rydzyka. Tutaj jest szereg spraw, w których oni pierwsi tam weszli i zajęli dokumentację. Siedzą. To znaczy ta filozofia jest taka, żeby zrobić coś, a reszta została. No tak to wygląda. Po prostu. I siedzieć i robić, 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 robić i czekać na zmianę władzy. Tak nie może być. Trzeba zacząć stosować te środki, które wprowadził Ziobro. Rzeczywiście, jeżeli jeszcze tego żeście nie zmienili, to zajmijcie im te pieniądze. Zajmijcie im te pieniądze. To ja wiem, że w skali państwa 90 milionów euro to nie jest dużo, ale pomyślcie sobie. Pomyślcie sobie, ile dobrego można zrobić za 90 milionów euro. To dlaczego jeden z drugim złodziej mają z tych pieniędzy korzystać? Bo de facto dalej z tego korzystają. A to nie jest takie trudne, żeby to ustalić, żeby im to zabrać. Po prostu zająć. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.